Lecimy sobie tutaj na stronę Strategic ETH Reserve, bo jedni sprzedają, drudzy kupują i zobaczcie, i tutaj mamy Bitmine, jakie zakupy 29.07 58 tysięcy Etherów zakupili. 4 sierpnia zakupili 208 tysięcy Ethereum. Zobaczcie, na tą chwilę posiadają 833 tysiące Etherów wartych ponad 3 miliony dolarów. Nieźle. SharpLink Gaming to samo, 29.07 77 tysięcy i 5.08 znowu wjechał zakup na 83 tysiące Etherów. Też mają ponad 2 biliony dolarów. Posiadają 521 tysięcy bitcoinów. The Ether Machine to samo, 30.07, zobaczcie, 15 tysięcy, 4.08 10 tysięcy. A Ethereum Foundation cały czas sprzedaje. Zobaczcie, 28.07 1000 Etherów poszło, 29.07 1000 Etherów poszło, 30.07, 31.07 i 4.08 też około w granicach 1000 Etherów. No oni mają 233, 232 tysiące Etherów. No oczywiście na piątym miejscu PulseChain, na szóstym Coinbase, Bit Digital też zakupy 18.07.